Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale Krzyś i Gry. Dzisiaj odbiorę wszystkie nagrody z karnetu bojowego, jakie mam. Właśnie odbieram gadżet. Mi się wydaje, że lepszy będzie słona beczka. Wydaje mi się lepszy. Jak widzicie, teraz będę odbierać nagrody z sezonu 27. Pierwszy stardrop. Rzadki, rzadki, rzadki. 25 punktów mocy. Rzadki, rzadki, rzadki. 25 punktów mocy. Rzadki, bardzo rzadki, bardzo rzadki. 50 punktów mocy. Rzadki, bardzo rzadki, bardzo rzadki. Emotka do czeki. Rzadki, rzadki, rzadki. 50 golda. Rzadki, rzadki, rzadki. 100. I znowu nic. 100 golda. Rzadki, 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 rzadki. 100. Rzadki, epicki, epicki. Emotka do pani. 50 punktów mocy. Rzadki, epicki, epicki. Emotka to nity. Rzadki, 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 rzadki. 25 punktów mocy. Rzadki, rzadki, rzadki. 50 golda, rzadki, rzadki, bardzo rzadki. 100 golda, rzadki, mityczny, legendarny. Ciekawe co wypadnie. Albo jakaś postać, czy Gwiezdna moc Shelly. Czas będę odbierać nagrodę z Alei Pucharów. Tylko odbiorę darmowe nagrody ze sklepu. Pokażę wam tylko, jakie zmiany zaszły w moim koncie. Wbiłem Barleya na 15 rangę na pierwszej mocy. Właśnie odblokowałem Barry'ego. Postaram się go wbić na 750 pucharków. I Colta odblokowałem, tylko postaram się wbić na pierwszej mocy na 500, bo ja bardzo lubię Colta. Może się uda. Jak wiecie, możecie napisać, kiedy będzie mega świnia, to dołączę do jakiegoś klubu.
Odblokowałem spraye. Teraz na Mike'a odblokowałem. Więc jest fajnie, bo to zawsze nowa postać. Jakoś mi bardzo słaby internet, bo cały czas mi się zacina. Możecie napisać w komentarzach, kogo byście wybrali, Bo czy Emz. I ostatni Star Drop. Rzadki, bardzo rzadki i mityczny i 200 punktów mocy. Aha. To jest jakiś chyba nie polski, to chyba wychodzę z tego klubu. No, wyjdę z klubu. Teraz pokażę wam konto. Ulepsz. Jeszcze jedna postać. Odblokowałem jedną postać. Zobaczę Star Power to szeroki, to ten lepszy, no ale ulepszam Barry'ego. Kolejny, kolejny. Tu odbiorę, żeby móc ulepszyć dalej. Chociaż chyba mi golda nie wystarczy. I tak kupuję pierwszy Star Power, bo ten drugi się nie opłaca. I drugi gadżet, bo myślę, że będę nim grać na hejście. Ale tarczę. No i dodatkowy gadżet. Myślę, że ulepszę go na 10. poziom, a później kupię jeszcze drugi gadżet, żeby na pewno mieć też drugi. No, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.